Shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout to.
Siemano, z tej strony Brzozik, dzisiaj ze mną jest
6 Brok.
Brok, gość specjalny. I jak ja tak patrzę, to wygląda, jakbym chodziła na wodzie.
Szczerze? Ja tak samo. Dobra. Tak, mam taki pomysł mamy taki pomysł do tej serii, że jeden odcinek nagrywam ja, tak na zmianę, drugi odcinek Brzozik, więc ja już nagrałem odcinek, więc teraz będzie nagrywał Brzozik. Nagrywała Brzozik.
No. Dobra. Ale co mnie dziwi, że jak jest Minecraft i pada deszcz w lawę, to ta lawa jakby tak ten.
No. Wiem, no, to jest.
Tylko paruje, ale nie ten, nie zmienia się w kobla albo coś.
Poczekaj, ja sobie zrobię kilof kamienny.
No. No wiem, że nabroiłam, tak.
Stoła?
Wiem, brzydka jestem.
Zrobiłem 8 patyków i z tych patyków zrobimy kilo. Wiesz co, dzisiaj chciałbym powiększyć wyspę.
No to dzisiaj możemy, tylko musimy nakopać kobla.
Wiesz co, umiesz zrobić podwójną?
Podwójną, ale w jakim sensie?
Podwójną ten generator.
Tak średnio mi idzie, a ja podmienię ten piasek.
Dobra. To umówmy się tak, będziesz kopała, ja będę budował.
No dobra.
Potem się zmienimy. Masz kilof, jak coś to zrób. Jeszcze jeden dam ci kobla, albo dobra, będę budował, dobra, to masz. A ja powiększam już wyspę.
No okej.
Bo taka mała to taka niefajna będzie. Tak, właśnie też kolejny pomysł. Teraz ja wymyśliłem w tym momencie. Może do tego. Jakiegoś gościa weźmiemy do serii. <clears throat> Może widza będziemy... Albo nie wiem, bo to będzie po prostu za duży ten. Może jakiegoś gościa weźmiemy do naszego Skyblocka. Co?
No, możemy wziąć.
Taki mały konkursik na nasze kanały będzie takie losowanie. Pisać komentarze, dlaczego, takie coś. Nick z Minecrafta. Na dole Skype'a, potem ile masz lat i potem dlaczego ty, akurat dlaczego ty.
I Skype'a. I jakie masz mikro?
No, w skali 0, od 0 do 10.
Mój mikro jest słaby, taki no nie najlepszy, no powiedzmy tak.
Czy dobry jest, tylko trochę cichy. Mój jest na przykład tak o 7 na 10, 8 na 10 może.
To czekaj, to ja może... Aha, wszystko. To czekaj, to jest...
O, przestało padać w końcu.
No, nienawidzę deszczu w Minecrafcie.
To nie lubię.
Czekaj, to ja poproszę troszeczkę podgłośnie. Teraz lepiej słychać?
O kurde, gorzej. Zrób tak jak było.
Za mocno.
No.
A teraz?
No powiedz coś.
No.
Troszeczkę jeszcze bardziej.
Troszeczkę ciszej.
No, trochę ciszej.
Już?
No już. Dobra.
Okej, bo mi się sam mikro ścisza i sam mikro pogłaśnia niekiedy, więc wiesz.
Ile kobla masz? Właśnie, czemu ja nie zrobię tego? Mostka. Kostka. I chyba z kostką mączną spadłaś, nie jak się nie mylę.
Nie, nie spadłam koczką mocno, nie spadłam.
Sorki.
Co?
Nie, kichłem.
Aha, spoczko, na zdrowie.
Dobra, dzięki.
I jakby co, dlaczego nie było od niej ostatnio odcinków?
Czekaj.
Ogarniałam Frapsa i Bandicama ostatecznie się pozbyłam. Tak jak wielu innych rzeczy. Takich zbędnych.
Tak, nakłoniłem Brzozika, żeby zrobił sobie porządek w komputerze.
Tak. I poza tym niedługo i tak będzie nowy, więc mam nadzieję, że będzie lepsza jakość nagrywania, a jak nie, to po prostu trudno, będę używała tego komputera do nagrywania Minecrafta dalej.
Dobra, jeszcze tutaj zrobimy tak. Nasionka będę robił, więc teraz uwaga. Pyk. Kwiatek. I właśnie możecie nam o, jest jedno nasionko.
Kwiatu
Możecie nam zadawać zadania do tej serii, żeby było bardziej wesoło. Weselej.
weseli.
Wiecie, typu na przykład zdobądź 10 kwiatków.
No to już mamy. <laughs> Nie no dobra.
No na przykład, nie?
Ja bym zrobiła na naszym miejscu most śmierci.
O, mam dwa nasiona. Jeszcze jedno by się przydało.
A wiesz dlaczego most śmierci?
Co?
Wiesz dlaczego bym zrobiła most śmierci?
Czego?
Bo się by mobki spawnowali, byśmy mieli więcej itemów. Bo nie...
Mamy, dobra, trzy nasionka chowamy.
No spoczko, ja mam prawie ponad.
Kurde, czekaj, bo tutaj jakaś reklama. Ja też żuję po pulpicie, dobra.
Nienawidzę reklam, Boże, jak one mnie denerwują.
Ile masz kobla?
No, 36. Chcesz?
Poczekaj.
Odnośnie mojego skina, to mój skin będzie niedługo zmieniony. Najprawdopodobniej, jeżeli jakiś pewien...
Właśnie, ja znam takiego typa, co chciał ukraść mi mojego skina i pisał mi, że podaj link do skina, na pewno go nie będę używał. Potem się okazuje, ja mówię do niego, nie, bo to jest mój stary skin i ja już go nie mam na kompie. On mówi, ha, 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 bo bym ci go ukradł. Więc ja nikomu swojego skina nie podaję. Więc...
Znaczy, mojego skina można łatwo znaleźć.
No ja swojego trochę się szukałem. Jeszcze. Fuck!
Ue!
Fuck!
Uważaj! Do wody, do wody, do wody!
O! Jaki fuks.
Ile? Ile?
Pół. No, trochę mniej niż pół. Ale na szczęście ja, bo tak... Ile masz kabla? Mogłabyś mi tu wyrzucić?
No, czekaj sekundę.
Wyrzuć mi tutaj. Bo już nic nie mam. Tak.
Proszę.
Wow, 42, dzięki. No i tak,
A już mnie dobrze, teraz mnie dobrze słychać, czy znowu słabo, bo tam musisz mi mówić, kiedy będzie mnie słabo słychać, bo to oznacza, że muszę głośniej mówić!
tak zareklamuję pewny... Okej. Okej. Mogę polecić pewnego użytkownika?
Proszę.
Dobra. Polecam użytkownika cartoon.pl. On będzie naszym, jeszcze nie wiadomo, ale prawdopodobnie będzie sponsorem mojego serwera, który niedługo powstanie. On będzie dla widzów, serwer dla widzów, tak. Będziecie mogli z niego nagrywać, będzie to serwer survival.
A dostanę admina, dostanę admina, dostanę admina.
Nie, jeszcze nie wiadomo. Jeszcze nie wiadomo, czy on będzie, bo jeszcze karton musi się zgodzić. Ale jak się zgodzi, to będzie.
Aha, jakby co, to na Skype'ie postawiłam kartę od ciebie.
A, dobra. O.
Bo karton to mój stary kumpel.
Dobra, ja zrobię takie te, co dodali niedawno, słupki takie z cobblestone'ka.
Bo wydawali już dawno chyba.
Mi się zdaje, że nie aż tak nic dawno. Dobra, 18. Taka platforma myślę na razie wystarczy. Ups, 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 ups. Mhm.
Tylko zaoszczędź trochę albo dobra, ja sobie
Szalejemy.
no, jaka burżuazja.
Stać nasz na płotek.
No.
Uuu, drzewko wyrosło. Czekaj, ja zrobię topór.
A to masz kobla ja i No to zrób mi jeszcze kilof.
4 mam. Zrobię akurat toporek. Tak, dobra, to ci zrobię kilof.
Bo mi już mam połowę, mniej niż połowę.
Zrobię ci dwa kilofy.
No jak tam chcesz.
Może nie, zrobię kilof i toporek. O, okej, masz.
No mówię, żeby zrobię sobie toporek.
Za chwilę się zmienimy. Masz tam to kilof. Ja zetnę to drewno. Dobra. Ja będę musiał miniaturki do moich serii porobić. Znaczy, tylko do Skyblocka jeszcze nie mam.
No.
Dobra, cobblestone. Chcę, wiesz, całą tą wioseczkę, chcę tą ozdobić, trochę, wiesz, znaczy ozdobić. Chcę, jak zwykle, dużo cobblestone'a. Dzięki.
Gdzie dużo, malutko.
Na Skyblocka to jest dużo. Nie, bo chcę, żebyśmy tu wybudowali sobie domek. Na co?
Nie żeby coś, żebym się chwaliła, ale ja zawsze na Skyblocku jak solo nagrywam, nie nagrywam, ale solo jak jestem, to zawsze z jednego kilofa w jakieś 5 minut mam 2 staki.
No. Aha, dobra.
Na Skyblocku, nie?
Spoko. Tak, ja już dostałem rangę YouTuber. Mogę ją pokazać. Cześć.
A ja nie.
Czekaj, tylko mam tą.
A ja...
Ale nie, bo YouTuber jest chyba 200 widzów, jak się nie mylę na tym serwerze. Ja już mam normalnie. I mam komendę fly. I mogę sobie latać.
O, lubię tą komendę, też to mam na takim jednym serwerze, o którym wy wiecie, mogę zareklamować serwer
O. A reklamuj.
VIPcraft.
Jesteś tam VIP-em, czy co?
Nie, to jest po prostu taki serwer o nazwie VIPcraft, a ja mam tam youtubera.
O, pokażę tą, pokażę sobie. Jaką ty masz nazwę na YouTube?
Co? Nazwa na YouTube?
Jaką ty masz? No.
BrzoziaPL.
A dlatego ci mogłem znaleźć, bo wpisałem tylko brzozik. I taka reklama mi wyskoczyła z World of Tanks, nie?
Nie.
Na pulpicie, że nie mogę jej wyłączyć.
<laughs> Ale dzisiaj oglądałam World War Z.
Ja to byłem, ja byłem w tym na kinie.
No dzisiaj byłam w kinie właśnie, na nim, na tym.
I co, nie bałaś się?
Zajebisty film. Kurde. A moja mama, kurde, się bała, nie? Moja mama wymiotowała prawie.
No.
Wiesz, nie każdy lubi widok krwi i zombie, nie?
O, ja lubię akurat takie filmy. Fascynują mnie. Dobra, cobblestonek.
No dobra.
Oj, już znikła tak głupia reklama. Nienawidzę tak World of Tanks. Nie wiem czemu. Nawet w tą grę nie grałem, ale jej nie lubię. Nie wiem. Nie mówię, że jest głupia, bo komuś innemu może się podobać. Ale no ja jej nie lubię. No nie lubię, no po prostu.
Każdy ma inne gusta, prawda?
Ja na przykład lubię gry takie typu DayZ, mam nawet DayZ na Steamie. Warzone, takie zombie, takie survivale, uwielbiam takie. O, właśnie Minecraft.
I ma inny Minecraft.
Minecraft jest takim survivalem właśnie.
A może, bo tam mówiłeś, że kiedyś grałeś w Team Fortressa.
Sandbox, o. No grałem, no nie lubię, zbyt nie wszyscy, nie, też nie lubię takich gier właśnie strzelania jak FPS-ów.
No.
Ale czasami lubię sobie pograć, na przykład CS-a, mam też na Steamie.
No właśnie, ty kupiłeś CS-a, czy po prostu masz CS-a, bo masz?
A nie, ja kupiłem sobie CS-a na Steama.
Ale jakiego?
1.6.
A, nie nie GO.
Ja mam słabego kompa. Mi by GO nie poszedł. Mam bardzo słabego kompa. Może Minecraft tak działa, to się cieszę, bo na przykład gram sobie na 170 FPS-ach?
A ja na 30 i mi to prasi. Ja tam...
O, właśnie ja też jak grałem, ja jak nagrywam też mam tak 30, 35, tak. Ważne, że nie laguje.
Mnie tam to nie obchodzi, czy ja mam 5 czy 20 war. Nie!
A się nie zacinało.
No.
Proszę. Proszę.
Ale ja mam kilo, ale gdzie no to jest?
Ale wiesz, bo ty szybko kopiesz, ja tak szybko nie kopię, bo ja się zacinam. Jezu, jakbym spadł.
No, tylko byś mi się ważył.
Zrobimy sobie drugi generator. Będziemy burżuazją. Nie chcę tutaj czytować tą komendą fly, bo mógłbym równie dobrze podlecieć pod tego skyblocka, no ale na tym to nie polega.
Burżuazja.
Trzeba sobie samemu radzić. Więc zrobię sobie tak.
Dobra, to ja...
Daj kobelka trochę, bo chcę sobie zrobić jeszcze jeden generator i będziemy razem kopali. Dzięki. Zrobię sobie jeszcze jeden generator.
To nie wiem, że mało kopię ostatnio tego kobla, wiem.
Mało? Ja bym nie powiedział. Na pewno więcej niż ja.
No wiesz, no ale tam na mnie to mało.
A umiesz ładnie budować? Takie pytanie.
Znaczy, zależy kto co lubi. Ja ostatnio bardzo polubiłam, znaczy zależy jaki kto ma gusta.
Domki takie.
Ja ostatnio polubiłam takie blok lapisu, nie?
No.
I drewno takie, takie ciemne, świerkowe. Takie ostatnio mi dobre połączenie wyszło i takie, no takie ostatnio mi się spodobało.
Kurde, trochę cobblestone'a marnuję, no ale no, trudno.
No trudno, mamy generator kobla, tak. Ej, czekaj, to może umiesz zrobić generator kobla, czy tak średnio?
To no, umiem. Ogarnę.
Czekaj, raz, trzy.
Ups, a nie, dobrze. Tutaj. Na razie robię takie, wiesz, taką, że tak powiem... Nie wiem jak to... I dobra, i teraz się ogarnę.
Nie, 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 źle, źle. To musi być na dół jeden.
Dobra. Dobra, teraz czekaj. No dobra, musimy użyć tej komendy.
A ja to zawsze robię tu. I zawsze robię tutaj, żeby się nie wlała lawa.
Fuck! Fuck!
Flip! I home!
Fuck! Fuck! No fuck!
Spokojnie,
Fuck! No zapomniałem, że miałem komendę włączoną i ją wyłączyłem. No jaki facepalm!
ale zawsze w takich rzeczach ja robię is home.
Jaki nob!
Weź włącz tą komendę i masz tam jednego kobla.
Dobra, daj kobla, ja to zrobię. Ja takie itemy miałem cenne.
LOL, zadeptałam ci.
Co? A, dobra. Dobra, spokojnie.
Spokojnie. Spokojnie. Nic. A zrobiłeś jeden na dół?
Udało się. Sorry.
Zrobiłeś jeden bardziej na dół?
Tak.
To ja zobaczę.
Sprawdź.
Nie, jeszcze bardziej.
Fuck! Daj kobla. Dobra, dzięki. Sprawdzę, czy mam flya. Mam.
Nie wypadnij!
No, <laughs> już się bałem, mój spacer nie załapał. Tak?
Czekaj. Jakby to łap... Nie, niżej!
Jeszcze niżej?
Tak, bo musi jedno tak spływać. Tak.
O, tak?
Tak.
I teraz daj kobla. Czekaj, tu.
A ty nie masz już?
No już nie mam.
No masz tam, daję wszystkie moje rzeczy. Wszystkie moje koble.
Pyk, pyk, pyk. Już, już, sprawdź, sprawdź.
I powinno być teraz dobrze. I teraz...
Już to ogarnij.
A mamy lawę?
Kurde, spadłem z tymi temami, z lawą i z tym.
No nie. Nie.
O nie, fuck.
Czekaj. A możemy zrobić tak?
No ale nie mamy przecież tego.
Czekaj.
Jaki ze mnie noob.
Czekaj, idę na chwilę na spawna.
I właśnie nie mamy czasami money? Kurde, nic nie mamy. Może mam giema? Nie. <laughs>
No fajnie by było, nie? A.
A wiesz co, myślę, że nie mamy już sadzonek.
No jeszcze 20 godzin. No to teraz mamy problem.
Ups.
A.
Czekaj. Window. Nie, nie mam. Ja, facepalm. Miałem 20, 40 desek.
Boże.
Za...
Jak tak mogłeś, no.
No trudno.
No, był problem tylko z lawą, nie? Bo z wodą to tam...
No. Dobra, trudno. Weź na kop... Kurde, ale nie mamy desek, no. Takiej podstawowej... Taki... Czekaj, ja może pójdę na spawna i ogarnę, może sklepy są. Jak będą, to kupię sadzonkę.
Ty, nie ma sadzonki!
No właśnie mówię, że już nie mamy sadzonek. I idę na spawna, może będzie sklep. To jeśli będzie...
Aha, jak zdobyć kasę tak ogólnie?
Chyba sprzedają, ale nie jestem pewien.
Tylko sprzedać to jest takie trochę lipne.
No właśnie ja bym na przykład dał zakopanie kobla. Czekaj, bo chyba mi kartą napisał. Jestem pewien.
Coś? O. Więc mówisz, że mnie dobrze słychać, tak?
Teraz już się dobrze słychać.
Więc będę mówić troszkę głośniej.
Ty, nie ogarniam, gdzie są sklepy. Sky, no Sky, Block Plus.
Okej, jestem po chwilowej przerwie, chociaż nie było tego widać, ale byłam takim, no dobra, sprawdzałam Skype'a. A ty też tak masz, że na przykład jak nie nagrywasz, to tam nikt ci nie spawnuje, nie? Nie spamuje. Ale jak tylko nagrywasz, to ci wszyscy od razu zaczynają spamować?
No, tak. O, mam warp sklep, dobra.
Takie to
Idę ogarnąć sklep.
jest takie wkurzające, nie?
No. Jest, dobra, co tu mamy? Gold Gnot, cegła, jest drewno. Drewno ile? 64 sztuki.
Tak w ogóle straciłeś...
Co?
Co?
Proszę, żeby było. Jest bruk. Można sprzedawać bruk. 64 bruku za 24 T.
O Boże, to kopaj.
Za 25. No idę, tylko że nawet nie jest na kilo. Musimy uzbierać na drewno.
Ale ja mam kilof, ja mam kilof.
Tak? To musimy uzbierać na drewno.
Będziemy kopać jednego generatora.
Ale jak zrąbałem, nie? Z takimi.
Nie. Nie ukrywam, jestem troszkę zła.
No ja też.
Wiesz co zrobić, żeby nie stracić itemów?
Co?
Pisać is homa. Wtedy wchodzisz tylko na homa i już masz wszystkie itemy, nie?
O, masz 2 kilofy, dobra, to kopiemy na zmianę.
No mówiłam. No po prostu kupujemy razem i szybciej się kopie wtedy niby.
I musimy uzbierać 64, żeby zdobyć 25 tych monet. Monet. A drewno 64 drewna kosztuje aż 200 monet.
O Boże.
No, drogo.
Ej, może jest Marcel? <laughs> Widzę, że to jest dziwne, ale widzę, że masz dobry internet.
<laughs>
A u mnie zawsze widać, że ktoś inny ma słaby internet, rozumiesz, nie? Na tabie.
A, nie, ja mam 5 mega.
A ja nie wiem ile mam. Może 2 mega?
Nie, 2 mega na pewno nie, więcej. Ode mnie nawet. Jak się sam mega 6 minut pobierał, to masz około z 10 mega możesz mieć.
Nie. No nie wiem, włącz.
Nie, 10 nie, może z 7, 8.
Czekaj, tylko zobacz.
Nie wiem, nie znam się.
No. Od kiedy grasz w Minecrafta, że poruszę taki temat?
2011.
Czyli że tak. A on powstał w 2007, nie?
Nie, 2009 albo 10, nie pamiętam. Na stronie pisze 2010.
Czyli że tak mniej więcej grasz od początku prawie, że tak?
Ja gram od wersji beta 1.7.3. To wtedy mi kolega. Znaczy, tak sobie wpisałem, to tak się kiedyś bałem Minecrafta, że jak widziałem, noc była, to już siedziałem, rzekł, kiedyś, no bałem się po prostu, no. Zombie się bałem.
Pamiętam tę noc, nie, Boże, te noce to były straszne.
Ale kiedyś tak do Minecrafta inaczej podchodziłem. Teraz to już wiem o co chodzi, wszystko ten. Kiedyś takie uczucie miałem dziwne, jak grałem w Minecrafta. Taki dreszczyk lekki.
Ile masz?
Domek, nie skupiłem się na domku, żeby był ładny, tylko ważne, żeby był, że tak powiem, no wiesz, uczynny, żeby wiesz, dało się wszystko robić.
Ile masz kobla?
36.
Trzymaj to. Za tobą.
62, dobra, za chwilę idę to sprzedać. No ty w tym czasie kop.
O, czekaj, mam dla ciebie. Ej, nie! O, masz.
Jest, mam. Warp. I teraz zbieramy na drewno, tylko kurde, sadzonek nie można kupić.
Czyli że jesteśmy... Potrzebujemy pomocy Marcela, tak?
Co?
Marcel musi nam pomóc, tak?
Jest to... Ja do niego napiszę, czy nam da jedną sadzonkę. Może będzie taki hojny. Wiem, że to już będzie trochę cheatowanie. No naprawdę, no bo my się nie wyrobimy. Albo dobra, nie. Napiszę do niego raz.
Raz, jeden, jedyny raz, ludzie, proszę, wybaczcie.
Naprawdę nie ujedziemy.
No bo bez sadzonek my nie ujedziemy, no.
Może czekaj.
Wy wiecie, nie?
Nie ma go. Kurde. Niestety, no ale jak będzie, to do niego napiszemy, żeby nam dał jedną tą sadzonkę. Znaczy, no raczej nam da, ale my będziemy mieli takie... O, urosła trzcina. Dobra, jednak można...
No!
Co?
No! No dupa! Ta trzcina mnie wkurza niekiedy.
Można sprzedawać pojedyncze koble, teraz odkryłem, tylko że to nie opłaca się.
Zgadnę, jeden kobel, jeden ten. Zostanę, dobra.
Fuck! Do wody, do wody! Jo, ile HP?
Pół serduszka było. Prawie.
Zostało?
Było. Na szczęście zjadam sobie arbusza.
Bo bym dedła.
Połóż mi kopać, bo naprawdę nie wyrobimy się. Ile mamy kasy właśnie? Money. Money. 25 dolarów.
O lol!
O, o.
Nie, to nic nie szkodzi, ale... Czekaj. Ja muszę zrobić taką sprytną metodę.
No.
Teraz taki mini problem.
Jaki?
A my potrzebujemy piasek.
Po co?
Co tam przecież? O, udało się, jej! O, w dół!
Patrz, co zrobiłaś.
Widzę. Czekaj. Znam trik, a czy on zadziała? Ten trik zadziała? Ej, koniec odcinka.
No myślę, że tak. Odcinek został zakończony failem. W następnym odcinku już myślę...
<laughs>
W następnym odcinku myślę, że już to ogarniemy. Sadzonkę i tą lawę może nam da. No więc to by było na tyle.
I diamentowy kilof by się przydał do wykopania tego obsydianu.
No to jakoś się zepsuje, dobra. No to chyba żegnamy się, nie?
Jezu, jaki fail. Dobra, nazwę to fail odcinek.
To nara.
To czekaj, tylko zamuruję to. Zapomniałam, bo ja tam nie miałam jak wyjść i zapomniałam, że tutaj jest woda. Myślałam, że jest troszkę dalej. O jedno oczko dalej. Wiesz co? Nikt...
Wiesz, że twój odcinek będzie trwał pół godziny?
No możliwe. Wiesz, to będzie tak naprawdę pierwszy mój dłuższy odcinek. Jest na koniec takie małe podsumowanie i malutkie info. 1. Bandicam nie ma i nie będzie. Nigdy nie wróci. Drugie, Brock to jest najlepszy człowiek świata, najmilszy i najbardziej pomocny i od dzisiaj to jest mój best friend, tak, albo boyfriend, jak tam lubi.
No już jestem.
No spoczko. Więc na koniec tam mówiłam takie info, że jesteś bardzo miły, że bardzo pomocny, że mi pomagasz.
Słyszałem, bo byłem w kuchni.
Aha, spoczko. Gdzie ty masz kuchnię?
Blisko.
No, spoczko. Więc info, słyszeliście, że niedługo nowy komputer. Rocznik 2000...
A ja już nawet nie wiem, który, ale wiem, że stary jak świat. Kiedy mój brat miał komunię, a mój brat ma 16 lat. A komunię ma się chyba w wieku 9 lat, nie?
I dobra, kończę, bo będzie miała wyżej renderowanie.
Wiem, ale może pomożesz mi ogarnąć Vegasa, tak?
No pomogę, pomogę.
Więc tak, komputer będzie niedługo, Bandicama nie ma. Zapraszam na mojego Twitcha, na Stusia 52121 codziennie około godziny 17 do 20.
Zaproś na ten serwer, o.
No. Dobra, zaproszę zaraz. Około godziny od 17 do około godziny 20, tak między tych godzinach, więc musicie sprawdzać co godziny, żeby czy tam się live nie zaczął. Znaczy, no rozumiecie. Będą live z różnymi osobami, z różnych gier, ale myślę, że będą też live z tego Skyblocka. Jak ogarniemy parę osób. A więc tak. Zapraszam na serwer, nie będzie linku, nie będzie go w opisie, ale będziecie musieli pisać na... Kurwa. Będę musiała wam napisać na PW, czy się dostaliście, czy nie. Piszcie, znaczy razem z Brokiem to postanowimy oczywiście.
No. Teraz już się zgadamy jeszcze.
No. Więc napiszcie w komentarzach, dlaczego, czy chcecie, dlaczego wy, ile macie lat. Mniej więcej tak w wieku, tak mniej więcej gdzieś w wieku 11, 12, tak z 12 lat, nie?
Mikro. Skype. No, 11, 12.
No tak od 11 tam w górę, nie?
Tak.
Jeżeli w ogóle mam takich widzów.
<laughs> Dobra. Dobra, to kończ to, bo naprawdę będzie miała tyle renderowania, że...
Dobra. No kij z tym, mnie tam nie renderowanie nie obchodzi. Pamiętaj, że mi obiecywałeś pomoc i mi to...
No pomogę, pomogę, nie?
I pomożesz mi, bo jak nie, to zobaczycie, będzie na live kłótnia, zobaczysz. Będzie kłótnia, jak nie będziesz mi pomożesz.
Dobra.
Dobra, więc kończę, bo będę miała chyba dwugodzinny odcinek.
No.
Live codziennie. Zapraszam do subskrybowania kanału 6brock. Teraz ten kanał będzie w fajne kanały.
W opisie.
I w opisie też.
Tak, ja dam ten filmik twój, jak wstawisz go, to dam go w ten, no, w biuletynie, żeby wchodzili.
No okej. Więc dzięki serdeczne! Żegnam się z wami. Teraz ty się żegnasz.
Nara.
Ale Nick!
Co mam powiedzieć?
Żegna się z wami
6 Rezi.
i Multi Gameplay Guy. Na razie.